Witajcie.
Cześć.
Jesteśmy w Kinderdijk, wiosce wiatraków. Słoneczna, piękna niedziela, dziewiątego października. Oglądajcie, zapraszamy.
To sprawy bardziej informacyjne o dojazd tutaj, to my przyjechaliśmy z Delftu, mamy czterdzieści siedem kilometrów tutaj do tego miejsca, ale jeżeli chodzi o parking, to po drodze mijaliśmy znaki, że można zjechać wcześniej, że jest trzysta metrów do parkingu, ale osobiście polecamy je ominąć i jechać do samego końca. I przed samą wioską wiatraków znajduje się bardzo, no dosyć mały parking, ale kosztuje dziewięć pięćdziesiąt, nie ma limitu czasowego i w opisie damy, e, lokalizację tego parkingu.
Dokładnie.
Od niego mamy dwie minutki.
W opisie lub w, gdzieś na filmie będzie, no.
E, tak, a w-, od tego parkingu mamy dwie minutki do najbliższego punktu informacyjnego. Chodź, idziemy.
No, tak to mniej więcej wygląda ten parking. Tutaj mamy autko, a tutaj już yy, w oddali widać wiatraki.
Jesteśmy przy punkcie informacyjnym. Zaraz pójdziemy kupić bilety. Ogólnie wejście jest tutaj darmowe, można sobie zwiedzać, spacerować, wypożyczyć rowerki i również jest tu podobno bardzo fajna trasa rowerowa. Ale żeby wejść do wiatraków, gdzie znajdują się muzea i popływać łódką, no to trzeba kupić bilety.
No, rejs stateczkiem, tam jest, tam jest właśnie rejs tym stateczkiem, a tu punkt informacyjny.
Zaraz zobaczymy ile.
Zaraz sobie zakupimy bilecik na taki rejsik i do muzeum. Hmm. Otwarte jest od dziewiątej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści zwiedzania.
Cruiser. The cruiser is sailing along all the windmills in thirty minutes, and the hopper, it stops near the windmill, so you can hop off to go inside.
Mhm.
At the other side of the bridge, you can go inside the pumping station. There is a movie you can watch and a bird theater you can visit.
Okej, super.
Okej.
Mamy już bileciki all inclusive <laughs> na wszystko i na zwiedzanie wiatraków, pomp i na pływanie łódką.
A cena biletu?
osiemnaście pięćdziesiąt za osobę na wszystko.
No. Naszą wędrówkę zaczniemy, nasze zwiedzanie bardziej.
Mm.
Zaczniemy od y, przepompowni tutaj z tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku.
Przepompowni. Najpierw była parowa, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego już elektryczna. Chodź, idziemy do środka.
Tak. Idziemy do środka.
Są tu też wycieczki zorganizowane, jak widać.
No, dużo jest ludzi. No ale to dosyć słynna. Słynne wiatraki, wioska wiatraków. Zobaczymy, jak wyglądała kiedyś parowa. No. Tak to wygląda w środku. Makieta wiatraku.
Możesz się pobawić, chcesz?
A o co chodzi tutaj?
Że kręcisz, uruchamiasz wiatrak.
Aha! Kręcąc uruchamiasz te wiatraki, tak?
Tak.
Pokaż. No rzeczywiście, ale on się kręci, no.
Widzisz? No ja nie mam siły.
Ten tutaj. Mamy tutaj taką ala budkę telefoniczną, gdzie bierzemy słuchaweczkę, przykładamy do ucha i mamy trochę historii. A tam jak to wyglądało. O, dziewczynka, dziewczyna, kobieta ognisko pali.
I dla takich małych jak ja są stołeczki.
No i dla takich małych jak Anetka stołeczki. <laughs> Idziemy teraz zobaczyć stare pompy. Tak wygląda pompa. Jedna z pomp, to pewnie parowa. Potężne pompy. Tak wyglądają. Z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku z Utrechtu ta pompa. O, coś na wagę złota teraz. Węgiel. Węgiel, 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 węgiel. No. To tutaj, kochanie, wyczytałaś, że najważniejszym w tej maszynie...
Tak, najważniejszy był operator przy tak dużej pompie.
No, to tak jak u mnie w firmie. Najważniejszy jest operator. No. <laughs> I tutaj tak samo. Najważniejszy e, był operator. Dobra, idziemy dalej zwiedzać.
Idziemy dalej.
To jest sklep z pamiątkami.
No. Mamy tutaj sklepik z pamiątkami.
Patrz, jakie fajne.
Ale to później, misiu.
Ale no, no, ale to nie będziemy tutaj.
O, pokażę wam. Tak.
Pójdziemy do tego na przy wejściu, co jest, wiesz?
No.
Ojej.
Postanowiliśmy podejść do mapki, żeby konkretnie wiedzieć, gdzie iść. Zaraz wam pokażemy, gdzie on jest. Dobra. Jesteśmy przy mapce.
Tu jest punkt informacyjny. Tu jest...
No to tu gdzieś jesteśmy, nie?
Nie, z tej strony jesteśmy.
No to tu jesteśmy.
Tu jesteśmy.
Tak płynie łódeczka. Tutaj jak tam pani nam mówiła. E, ten drugi wiatrak to jest muzeum.
I do tamtych też możemy iść, do tamtego muzeum mamy bilety.
I tamten to jest muzeum. No, tak to wygląda.
Pójdziemy teraz tutaj, gdzie jest ten film wyświetlany o historii tego miejsca.
Mhm.
To jest ten budynek.
Dobra, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to wygląda.
dziewiętnaście wiatraków.
No. A ten, ten budynek z tym filmem to jest tutaj. Idziemy właśnie zobaczyć, jak to wygląda.
En het doel van al die molens? Waterpompen. Kijk, dat hele systeem is even simpel als doeltreffend. Ik zal u uitleggen hoe dit systeem precies werkt. Het water wordt in drie stappen weggepompt. Stap één. De poldermolens in de Alblasserwaard malen het naar de lage boezems. Stap twee. Het water wordt door de zeventien hogere molens, die wij boezemmolens noemen, van de lage naar de hoge boezems gemalen. Stap drie. Via sluizen wordt het water in de Lek geloosd.
Ja, en wij noemen dit het systeem van de getrapte bemaling. Dat is een Nederlandse uitvinding die wereldwijd navolging heeft.
Czekając na rejsik,
Idziemy na punkt widokowy.
idziemy na punkt widokowy.
Wejście jest chyba z tamtej strony też.
No, zobaczymy. Tutaj następne pamiątki. Takie kolorowe wiatraczki. Następną łódź mamy o za dwadzieścia pięć pierwsza. To jeszcze chwilę, z dziesięć minut i będziemy płynąć. Tu ścieżka rowerową, trzeba uważać i pieszo. I sobie zobaczymy, jak to Jak to wygląda od strony wody. A później sobie przejdziemy tutaj, spacerek zrobimy. Jest ładna niedziela, więc na pewno warto. Dobra,
Siadaj z tamtej strony.
i zaraz będziemy ruszać na rejsik.
Tak. Ale płyniemy do końca, czy wysiadamy gdzieś po drodze?
Tam. A, przyjdziemy, przyjedziemy do końca, przyjdzie raz, a później spacerek, co?
Dobra, mi pasuje.
Tu mamy z tysiąc siedemset czterdziestego roku, tutaj ten pierwszy wiatraczek.
Twee jaar, alleen op zaterdag kwam het van hart. Dan leer je alle beukjes alles. Watermolens, graanmolens, oliemolens, zaagmolens enzovoort. Ja, en na twee jaar moet je examen doen.
Takiego zawracamy. I gościu wędkuje. Tu mamy wiatraczek w pełni okazałości. No i kończymy rejsik.
tweeduizend negentien was eigenlijk een topjaar.
Zaraz parkujemy.
zeshonderdduizend. Maar nu uh, is het minder hoor, veel minder hoor.
Po przemyśleniach stwierdziliśmy, że przejdziemy się spacerkiem.
Tak, idziemy na spacer.
Tutaj jest taka trasa, bo tu jest trasa rowerowa, a tu gdzie my jesteśmy piesza. Idziemy. O, podnosi się most, a tu mamy na wprost właśnie wiatraczek z muzeum. No, łódka przepływa.
Kierujemy się do muzeum, ale najpierw musimy chyba tutaj bileciki pokazać. Ale jest kolejka, więc chwilę to zajmie. Mieliśmy już bileciki wcześniej zakupione, ale tutaj znajduje się przy wejściu kasa, gdzie również można dokupić. Idziemy do środka.
Fajnie wygląda to, nie?
No.
On powstał w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku, a mimo to nadal funkcjonuje. Kiedyś w takich wiatrakach mieszkały rodziny nawet z dziesięciorgiem dzieci.
No.
Czaisz?
Takie buty holenderskie tutaj.
Trzymaj. No, widziałam właśnie.
Fajnie to wygląda. Idziemy na górę zobaczyć. O, siatka na ryby.
Co? Aha.
Taką to ja jeszcze do tej pory mam.
Powiem ci, że mam chyba klaustrofobię.
No. No. No nie chciałbym tak spać. Patrzcie.
Ale czujesz ten dziwny zapach?
Kiedyś holenderska rodzina. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięcioro ludzi. No. Tych schodów. Idziemy na górę znowu. Chcemy zobaczyć, jak to tam wygląda. Jest tylko siatka taka ogradzająca. A tak wygląda taki wiatraczek na samej górze. Szkoda, że tu nie można wejść. Tylko jest taka siatka. I ten, no dobra, no. Wiemy, jak to wygląda. Spoko, polecamy każdemu zobaczyć to osobiście. I schodzimy na dół. Holenderskie strome schody. Ja rzeczywiście chyba tyłem będę schodził.
Нет, ты что, тут вообще не включается.
Mhm. Zobaczyliśmy w środku ten oto właśnie wiatraczek. Kierujemy się dalej. Gdzieś tu będziemy szli na tamten. Tam może jest jakaś kawiarnia. To się jakąś kawę wypijemy, bo tylko dzisiaj jedną piliśmy. To trochę mało jak na nas.
Przechodzimy przez mostek. Dobrze, nie poszliśmy prosto, bo właśnie tam jest to drugie muzeum. Tam, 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 tam.
Ale później możemy
A tu wszyscy tutaj ładne właśnie zdjęcia robią z tego mostku.
Wiatrak ten został zbudowany w tysiąc sześćset trzydziestym roku. Jest najstarszym wiatrakiem w tej wiosce i w ogóle różni się konstrukcją, wyglądem.
Mhm. No.
Coś tam. Ale tu jest przejście.
Jest całkowicie inny od innych wiatraków.
Od pozostałych, nie?
Tak. Tu ma górę bardziej zabudowaną, a, a ten, ale ładnie działa. Idziemy zobaczyć do środka, jak wygląda w środku. Mhm. Grubo. Co?
Do poziomu wody.
No fajnie tak z bliska wygląda, nie?
No.
Jak ten. Chcesz to nagrać trochę? Jest tu kuchnia taka mała, funkcjonalna jeszcze.
Musiałam pokazać pani bilety, wiesz? Teraz już możesz iść.
No, no. Jest tu mała kuchnia, jeszcze użytkowana, patrz jaka ma.
O! No.
No. Piecyk jest, drewienko, jakieś podstawowe narzędzia. Tak to wygląda. Tak to wyglądało kiedyś. Tak to wygląda teraz.
A tu możemy wejść.
A jest tam shop i bar. O, sprawdzimy sobie.
No, jest tu. Tam możemy iść najpierw, to zwierzątka właśnie.
O, idziemy do zwierzątek.
Ja.
Mhm.
Niet waar, achttien.
Jakie zwierzątko tutaj mamy? O, jakieś króliczki. No, jest kuska? Kuska pewnie. Siema. Siema, siema. Ty też chcesz? Ale dobre, co? Hmm.
Takie ładne.
No. Trzymają sobie. Hmm.
Siema, siema. Siema.
A byłeś tam w tej budce zobaczyć, co tam jest? Bo to jest domek.
Pewnie ich stajnia, co? No.
Tak, tak, bo one mają tu wejście z tej strony, wiesz?
No. A jakie są jeszcze zwierzęta tutaj?
Ale tam są króliczki.
A tu? To jest stajnia? Ale takie gospodarstwo małe. Przy wiatraku. A ktoś tu musi mieszkać i się tym zajmować, bo...
Widzisz?
No bo tutaj jednak są zwierzęta. Ktoś tu musi cały rok mieszkać.
No, na pewno.
No ale spoczko. Idziemy do króliczków.
Patrz, makieta małego wiatraczka. Ale jakie świetnie, ten hotel w ogóle.
No. No. Siema króliki. Jak się macie? Co jesz? Dobra? No to jedz, jedz. Nie przeszkadza.
Zostaw tam żarcie.
Kurde, jak ja bym się czuł, jakby mnie ktoś tak nagrywał chamsko, nie?
Ale jaki ładniutki jest.
Mm. To jest fajne.
Aha, to jest jeszcze jeden.
Siema. Uuu. Królik. No. Makieta. Ale gruchy tu są. Oho, ho. Piękne wyrosły. A.
W ogóle patrz, jaka grządka.
Co?
Warzywa i kwiaty, wszystko.
No, no jest coś sobie tutaj trzyma. Tam ma kurki, tu króliczki.
A gdzie są kury?
Tam.
Aha, nie widziałam nawet.
No.
A tu można wejść.
Chodź na kawę, kawy mi się chce, jeżeli jest.
Jest, jest jakiś bar tutaj, zaraz zobaczymy, co jest.
Ale napierdziela. Słyszycie to? Dobrze, dobrze daje. Jest uprawniona kawka.
Ciasteczko do kawki.
O.
I jedyne ciacho, jakie można kupić tutaj, to jest takie. Niestety gotowe, już nie ma zwykłych takich, wiesz.
No to masz, jak chcesz zjedz.
Tak, tak, to dla mnie.
No.
E, za wszystko dziesięć euro.
No i spoko.
Chcesz cukier?
No, nie wiem. Nie, nie, dobra.
To jest tam w środku przy tym.
Spoko. Gadki holenderskie. Jednak odkryliśmy wejście do tego najstarszego wiatraku z tych wszystkich, co tu są. No i będziemy tu chyba w ka- z kawą wchodzili.
Na dole.
Hmm. O. Starych czasów dawna zmywarka. Całkiem spoko. Nie będę reklamował firmy.
O. I tu jest zmywarka, o tam stoi, tam, tam, tam stoi zmywarka. Tu przychodzi <laughs> i myje. Boże, jak ona by to słyszała. No jak będzie montować, to będzie to słyszeć. <laughs> Nic, nic.
Co ty tam mówiłeś?
Coś bym ci powiedział, ale się boję.
Wiesz, że ja to będę później nagrywać, nie? E, montować.
No. Dobra, chodzimy do środka. To małe. Tak kiedyś ludzie mieszkali i żyli.
Tak, masz rączki.
To są fotografie właśnie. O. Zegar stary.
Widziałeś budki na wejściu?
No, budki te holenderskie.
Buty butami, patrz na to, Misiek.
No.
To jest kret.
Mhm.
Gruń.
A tu właśnie te budki holenderskie chroniły przed wilgocią. No. W zamian im wymyślili skórę. Znaczy skóra była droga, o tak może. Dlatego nie nosili skórzane, tylko drewniane. Jak była skórnia, skóra ogólnodostępna, to już mieli buty skórzane.
No, jak była tańsza.
Dokładnie. Dobra.
Ale ten telewizor to trochę długo.
No. Tu sypialnia. Tu chyba rodzice spali, a tu mieli e, takie koja, nie jak to się nazywa.
Kołyskę, łóżeczko.
Kołyskę. Kołyskę dla dziecka.
Patrz, deska do prasowania.
No, to jest prasowanie. Wyżej nie można wejść. Widzę, szukałem. Dobra, misio. Ale fajnie się tu żyło. Słoneczko świeci. Myje człowiek naczynia tutaj. Cyk.
Ale jakie widoki podczas zmywania naczyń, nie?
No. Thermomix tamtych czasów. Hmm. Fajnie. Dobra. Idziemy. Sklep z pamiątkami. Obrazy. Magnes zakupiony. Właśnie. Mamy magnesiki.
Z Holandii, z Rotterdamu. O, a my taki mamy. Mm. Dobra.
Chodź, i tutaj jest wypożyczalnia rowerów. W środku możesz ją pokazać.
Tak, tu jest wypożyczalnia rowerów.
I to jest tak, cena to jest cztery euro za godzinę za rower i najpóźniej trzeba go oddać przed godziną siedemnastą po południu.
No, czyli z rana sobie można wziąć na cały dzień. cztery euro za godzinę, tak? No, takie rowerki. Typowo holenderskie.
Ale takie trasy fajne.
No. Następnym razem myślę, że skorzystamy z tej opcji.
No, coś innego, nie?
No.
Chodźmy.
No i dobra. Uciekamy.